Tak jak słyszeliśmy, nie jest trudno w pewnych okolicznościach, w pewnych miejscach postępować i mówić to, co dobre. Kiedy tutaj się zgromadzamy na nabożeństwie, wszyscy miło, ciepło się uśmiechają, podają ręce. Co drugą niedzielę jest agapa. Siedzimy przy stole, sobie jemy smaczne rzeczy. Tak naturalnie jest, żeby coś miłego powiedzieć, coś dobrego. Raczej tutaj w zborze nie słyszę, żeby tam komuś dokuczali na korytarzu, czy tam jakoś, jakoś tam ktoś się bał przyjść na nabożeństwo, bo <laughs> go tam wykręcą mu rękę, czy coś w tym stylu. Nie, raczej tak, tak, taką, taką tworzymy taką fajną, rodzinną atmosferę i tak przyjemnie nam być tu ze sobą. Tak ja, tak ja to postrzegam, chyba coś za moimi plecami się dzieje, o czym nie wiem, ale na tyle, ile jestem świadomy i tak, tak widzę, to tak wszyscy widzę, tak odważnie wchodzą przez te drzwi i tak siadają, nikt tam się gdzieś nie ten, nie czuje tutaj. To takie miejsce, bo tak staramy się, bo no to w końcu dom Boży, w którym my tworzymy ten dom Boży, w którym powinna być miłość braterska, powinna być taka bliska społeczność. I, i, i nie jest to miejsce, w którym, wydaje mi się, trudno błogosławić. Raczej tak naturalnie błogosławimy Boga, błogosławimy jedni drugich i, i, i same dobre rzeczy sobie mówimy. Ale nasze życie nie toczy się tylko tutaj. Nasze życie to więcej niż tylko ta społeczność. Ta społeczność tak naprawdę zajmuje niewiele czasu z naszego życia. Pozostaje cała ta reszta, która y, trochę inaczej, są inne okoliczności, inne presje na nas są wywierane. I mówię to myśląc o naszym Panu Jezusie Chrystusie, który tak pięknie przemawiał, który gdy mówił, ludzie słuchali, mówili, nikt nie przemawiał tak jak ten człowiek. Ktoś mógł powiedzieć, no tak, bo tak przemawiał, bo tak go chętnie słuchali. On tak mógł mówić takie piękne słowa wzniosłe o tym nadchodzącym królestwie i o tym, że ludzie mają się miłować i że mają się troszczyć jedni o drugich, troszczyć się o słabszych i biednych. I tak ktoś mógł powiedzieć, tak było mu łatwo takie rzeczy mówić, kiedy miał taki posłuch.
Ale patrząc na te ewangeliczne sprawozdania z Jego ostatnich godzin, widzimy, że okoliczności dramatycznie się zmieniły. Widzimy, że ci, którzy, czy wielu może z tych, może nie wszyscy, ale ten tłum, który wołał tydzień wcześniej Hosanna Synowi Dawidowemu, błogosławiony, który przychodzi w imieniu Pańskim, pod wpływem manipulacji faryzeuszów i uczonych w piśmie wołał, czy wielu z tego tłumu wołało, czy znowu jakiś tłum, który tam był, wołał: ukrzyżuj go, ukrzyżuj go. Widzimy, że wszyscy się zaczynają odwracać, wszyscy zaczynają go opuszczać. Uczniowie nawet rozpraszają się i z daleka tylko przyglądają się. Co to będzie, co to będzie. Jezus pozostaje praktycznie sam. I już teraz nikt go nie chce słuchać. Teraz staje się obiektem prześmiewania, drwin. Zostaje nieludzko zbity i wygląda jak właśnie jeden z tych przestępców, których Rzymianie doprowadzali do takiego stanu, w którym stawali się takim pożałowania godnym obrazem, który nawet trudno było przyrównać do człowieka. Zbity, pełen, wszędzie pełno krwi, twarz zdeformowana, na głowie korona cierniowa, cały zakrwawiony, posiniaczony, ledwo trzymający się na nogach. I wiodą go na, na Golgotę, przybijają go do krzyża. I co wtedy? Jak, jakie są wtedy Jego słowa? Nie jest ich wiele. Jezus już nie przemawia, już nie mówi kazań, ale mamy kilka takich migawek z tego, co tam się dzieje. W tych jakże dla Niego trudnych okolicznościach. I jeśli Jezus byłby pełen swojego ego, to uczyniłby to, co powiedział do Piotra, że mógłby uczynić. Zawołałby zastępy anielskie i ci wszyscy wrogowie by zostali w jedną chwilę zmieceni.
Jezus miał moc większą niż cała armia rzymska, niż te wszystkie zastępy, które go tam pilnowały. I mógł w jednej chwili rozprawić się z nimi. I zresztą do tego go prowokowano. Mówiono, zejdź z krzyża, uwierzymy w Ciebie. No teraz pokaż. Mówiłeś, że jesteś Synem Bożym. Proszę bardzo, zamanifestuj to. Uwierzymy w Ciebie. I gdyby Jezus był pełen swego ego, by to uczynił. Ale On nie był tam dlatego, że tak się niefortunnie sprawy potoczyły. Ale był tam dlatego, że przyszedł, po to się narodził, żeby oddać swoje życie. I Jego słowa również tam o tym świadczą. Kiedy jest wyśmiewany, kiedy zostaje przybity do krzyża i modli się o swoich oprawców. Błogosławi jeszcze wtedy tym, którzy zdają mu ból. Modli się, by Bóg nie poczytał im tej, tej winy za to, co robią, bo nie wiedzą, co czynią, bo nie rozumieją. Jezus rozmawia z przestępcą, który wisi na krzyżu obok. I daje temu człowiekowi w jego ostatnich chwilach agonii nadzieję na życie wieczne. Nadzieję, że jeszcze tego dnia będzie z nim, z Jezusem w raju. Jezus patrzy z krzyża i widzi swoją matkę. Wyobrażacie sobie, jaki to był dla niej ból? To jej syn w takim pohańbieniu, zlany krwią, wisi na tym krzyżu i wszyscy go opuścili. I tylko prześmiewcy, okrutni żołnierze. A Jezus patrzy z krzyża i myśli o swojej matce, o tym, co teraz z nią będzie. O jej losie. I mówi do Jana, prosi, żeby się nią zajął. Jezus kieruje swoje oczy ku górze i rozmawia ze swym Ojcem. W ręce Twoje, mówi, powierzam ducha mego. Widzimy, że te, te usta, które w tych sprzyjających czasach wypowiadały słowa błogosławieństwa i w tej trudnej godzinie doświadczenia i śmierci wypowiadały te same słowa. Dlaczego? Dlatego, że jego serce było czyste. Dlatego, że w jego sercu była miłość. Dlatego, że w jego sercu nie było bluźnierstwa, nie było złorzeczenia, nie było przekleństwa. Jego serce było czyste. Dlatego też z jego serca i w tych godzinach płynęło to samo, co wcześniej.
I patrząc na Jego cierpienie, na Jego mękę, na Jego śmierć, na te ostatnie Jego słowa, możemy, tak jak ci, którzy obserwowali Jego śmierć i byli tym poruszeni. Czytamy, że setnik, kiedy ujrzał, jaką śmiercią umarł, wyznał: zaprawdę, ten był Synem Bożym. Normalny człowiek tak się nie zachowuje. W normalnym człowieku rodzi się gniew, rodzi się złość, rodzi się chęć odwetu, przynajmniej oddać bluźnierstwem jeszcze tym, którzy tam stoją, którzy im bluźnią. Ale, ale tutaj było coś innego. To, to, to nie człowiek, to człowiek nie jest w stanie coś, w taki sposób umierać, w taki sposób kończyć swojego życia. I my patrząc na ten krzyż, i my myśląc o tym, jak Jezus umarł, mówimy: zaprawdę, to Syn Boży za nas umarł. To Syn Boży, który nas tak umiłował, że był gotów pozwolić tym poganom doprowadzić siebie do takiego stanu i przybić do tego krzyża. I Jezus też cały czas czynił to wszystko w tej świadomości, że jest to kielich goryczy, kielich bólu, który otrzymał od Ojca, aby go wypić w nasze miejsce. Tak naprawdę my wszyscy winniśmy zginąć taką śmiercią i winniśmy na wieki cierpieć w takich mękach ze względu na naszą grzeszność, ze względu na naszą nieprawość, ze względu na całe nasze zło. I prawdopodobnie, gdyby Jezus nie przyszedł i nie umarł za nas, gdybyśmy zostali tylko na tej drodze zakonu, prawa Bożego, które nam mówi, jak mamy żyć, jeśli tak będziemy żyć, to będziemy wiecznie żyć. To nikt by się nie ostał. Słowo Boże zresztą jasno o tym mówi, że nikt z, z uczynków zakonu nie mógłby być usprawiedliwieni. Wszyscy byśmy zginęli. I na wieki byśmy bluźnili.